Bardzo niedoceniane schorzenie i ciągle niedoceniane przez wielu ginekologów.
Na czym ono polega? Kobieta przechodzi cesarskie cięcie i co się może wydarzyć?
Kobieta przy...
Przecież to jest takie bezpieczne. Tyle kobiet y, przechodzi cesarskie cięcie.
Zazwyczaj tak. Jest to bezpieczna metoda.
Mhm.
Ale problem jest wtedy, kiedy w miejscu, gdzie nacięliśmy macicę, ta blizna nie zrasta się w sposób prawidłowy.
Ale to zależy od, y, to jest zależne od y, jakiejś predyspozycji kobiety, czy to się po prostu może zdarzyć każdemu?
Nie wszystko to może zdarzyć się każdemu. Wpływ na to ma zarówno technika chirurgiczna, technika szycia, to jest jedna z przyczyn powstawania defektu blizny, ale także mogą być to czynniki personalne, na przykład tyłozgięcie macicy. Mogą być to też inne czynniki, które wpływają na to, że blizna się źle goi, blizna macicy. I wtedy powstaje w macicy taka nisza. W tej niszy tutaj gromadzi się krew miesiączkowa. Ta krew miesiączkowa w macicy, w tej niszy, może być obecna do momentu, no wtedy, kiedy zarodek ma się zaimplantować. Jeżeli ta krew się cofa do jamy macicy, to środowisko w jamie macicy jest nieodpowiednie dla implantacji zarodka. Albo inaczej, jeżeli ta krew zalega w środku cyklu, a bardzo często się tak zdarza, to ta krew unieruchamia plemniki. Albo powoduje, że one no po prostu nie przechodzą odpowiednio przez śluz zmieszany z, ze schemolizowaną krwią. W takich sytuacjach jest to przyczyna niepłodności. Ale poza tym kobiety, które mają ten defekt blizny, który się objawia najczęściej plamieniami po miesiączce, jeżeli mają plamienia, nie współżyją bardzo często. Bardzo często ten problem higieniczny wpływa na rzadsze współżycie.
Ale rozumiem, że ten defekt blizny jest obiektywnym właśnie problemem i przeszkadza w zajściu w ciążę albo utrzymaniu jej.
Jest problemem, jest problemem, który wią, wią, przede wszystkim wiąże się on, jest to już uznany czynnik, który może powodować niepłodność, a w dodatku ostatnie badania wykazały, że jeżeli wykonuje się in vitro przy defekcie blizny, to skuteczność tego in vitro, in vitro znacząco się obniża.
Ale rozumiem, że lekarz wie, że taka, taki defekt blizny jest, zanim dojdzie do in vitro.
Lekarz powinien wiedzieć, ale wiele pacjentek przechodzi procedurę in vitro pomimo istnienia tego defektu. Jeżeli u części z nich ta procedura może być skuteczna. Ja nie mówię, że u wszystkich będzie nieskuteczna, ale, u, ale ten odsetek ciąż przy istniejącym defekcie blizny, objawowym defekcie blizny, czyli takim, który daje plamienia i ta krew tam w środku zalega albo cofa się jeszcze do jamy macicy, Ta skuteczność in vitro znacząco spada. Tutaj taki defekt mógłby być skorygowany przed in vitro.
Czy po wykonaniu takiego zabiegu rosną szanse na zdrową ciążę?
Powiem tak, jedno z doniesień, z pierwszych doniesień na temat defektu blizny, gdzie jeden z pierwszych lekarzy zajmujących się tym problemem leczył pierwszą serię pacjentek, uzyskał sto procent ciąż bez in vitro. Ale to doniesienie wydaje mi się troszeczkę niewiarygodne, bo rzadko jest tak, żeby jakakolwiek metoda dawała sto procent. Tutaj te szacunki są teraz bardziej w kierunku sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent skuteczności w przypadku, gdy faktycznie problemem jest defekt blizny, bo może być tak, że pacjentka ma defekt blizny po cięciu cesarskim i jest to jedna z przyczyn niepłodności. Jedna, bo mogą być też inne. Ale faktycznie, jeżeli kobieta po cięciu cesarskim nie może zajść w ciążę przez dwanaście miesięcy, ma plamienia, to być może przyczyną jest defekt blizny. I zanim wykonamy in vitro, być może bardziej uzasadniona byłaby korekta tego defektu. Możemy ją wykonać różnymi metodami. Tu też są różne metody korekcji. W przypadku bardzo dużych defektów stosujemy laparoskopię. Natomiast w przypadku mniejszych defektów taką metodą z wyboru jest histeroskopia. Zresztą my w Polsce mamy nasze własne sukcesy w tej dziedzinie, gdzie nawet te większe defekty potrafimy skutecznie leczyć, leczyć histeroskopowo.
Histeroskopia brzmi histerycznie.
Histerycznie, ale jest to wspaniałe.
Straszna nazwa. Niech pan powie coś więcej, jak wygląda takie badanie, bo przyznam szczerze, że w pierwszym odbiorze, jak usłyszałam nazwa histeroskopia, to pomyślałam o wampirach, o jakimś strasznym zabiegu, który, no właśnie, ta nazwa brzmi dość niepokojąco.
Dla... Hmm.
Jak wygląda takie badanie?
No tak, nazwa brzmi niepokojąco, ale pochodzi od nazwy macicy. Badanie polega na przede wszystkim histeroskopia jest metodą, która może służyć i diagnostyce, i leczeniu. Jeżeli chodzi o diagnostykę, to metoda polega na tym, że wprowadzamy bardzo cieniutką optykę do wnętrza jamy macicy, oglądamy wnętrze jamy macicy i obraz tego wnętrza dostajemy na ekranie monitora. Możemy zobaczyć, czy nie ma we wnętrzu jakichś patologii szczególnych. Ale dzisiaj metody ultrasonograficzne są na tyle dokładne, że większość patologii potrafimy wykryć w ultrasonografii, więc większość pacjentów, które, które, którzy przychodzą w histeroskopię, to są pacjenci, którzy już mają jakiś problem, który możemy we wnętrzu macicy leczyć histeroskopowo. Na przykład defekt blizny, mięśniaki podśluzówkowe, polipy endometrialne i wady wrodzone macicy, które też mogą być przyczyną niepłodności. Są też próby zastosowania histeroskopii w leczeniu adenomiozy. I jest jeszcze jedna ważna przyczyna niepłodności, niepłodności wtórnej, czyli niepłodności, która już po wcześniejszych ciążach występuje, to zrosty wewnątrzmaciczne albo Inaczej mówimy czasem o zespole Ashermana.
Proszę coś więcej powiedzieć. Rozumiem, że po przebytej ciąży, po urodzeniu naturalnym, tak, siłami natury dochodzi do zrostów macicy.
Są takie sytuacje, które mogą generować wystąpienie zrostów wewnątrzmacicznych. Na przykład sytuacje związane z położnictwem. Zastosowanie procedur wyłyżeczkowania w okresie połogu, po normalnym porodzie albo po cięciu cesarskim. Te procedury mogą generować wzrost. wzrost. Niekiedy są to procedury, które ratują życie. Nie możemy od nich odstąpić, ale wiemy, że generują powikłania. Są sytuacje, w których zrosty wewnątrzmaciczne mogą powstać na skutek procedur, innych procedur terapeutycznych na, wykonywanych w obrębie jamy macicy, na przykład wyłyżeczkowania po poronieniu albo w przypadku nawet stosowania histeroskopii jako metody leczniczej i jest też ryzyko wystąpienia zrostów wewnątrzmacicznych. Również w przypadku leczenia mięśniaków macicy może dojść do częściowego zarośnięcia jamy macicy.
Wiele czyha na nas niebezpieczeństw, kiedy chcemy zajść w ciążę, aż naprawdę trudno uwierzyć, że przez tyle tysięcy lat jednak w tę ciążę zachodziłyśmy i nadal zachodzimy. Zajrzyjcie na portal polityka zdrowotna kropka com, obserwujcie nasze media społecznościowe na Facebooku, Instagramie i TikToku.